Przed chwilą ukończyło się spotkanie autorskie z Rafałem Olbińskim i oczywiście e, pani miała okazję wziąć udział w wydarzeniu. Proszę powiedzieć, czym, tym, e, czym wyróżnia się ten artysta na tle innych polskich artystów?
No, dla mnie jest e, fantastycznym artystą, który e, w bardzo ciekawy sposób postrzega rzeczywistość, e, postrzega różne problemy, z którymi się stykamy i w piękny, w piękny sposób przedstawia e, te problemy. Właśnie przed chwilą nabyłam jedną, e, nabyłam jedną z prac i jestem, jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, proszę bardzo, z podpisem mistrza e, z tyłu.
Proszę pokazać.
E, Także uważam, że bardzo celnie e, oddaje różne problemy i rzeczywistość naszą po prostu, e, z którą się stykamy. Tutaj na przykład pan pięknie podlewa e, miłość e, i pani się szcz- e, bardzo cieszy. I ja też bym chciała się tak cieszyć. <laughs>
No i nie ma co ukrywać, artysta jest na tyle wszechstronny, bo z jednej strony jest ilustratorem, z innej strony malarzem, rzeźbiarzem, a jak dzisiaj widzimy, to i pisarzem jednocześnie.
Tak, bardzo, bardzo wszechstronny. Nawet nie muszę powiedzieć, że nie wiedziałam, że pan Rafał Olbiński e, tak pięknie i ciekawie pisze.
A z kim pani dzisiaj przyszła na dzisiejsze spotkanie?
E, Dzisiaj przyszłam sama, e, natomiast spotkałam e, znajomych e, i, kal- i koleżanki, i, z- i znajomych, także e, bardzo się cieszę, że e, jestem też członkiem Klubu Integracji Europejskiej i bardzo się cieszę, że e, klub również tutaj uczestniczy jako, e, jako członek, e, znaczy jako, jako partner wydarzenia, tak, dokładnie.
Jako partner wydarzenia.